Cześć kochani, to Sielska, witajcie ponownie u mnie. Dzisiaj opowiem Wam o kosmetykach do makijażu, ale i do pielęgnacji, po które najchętniej sięgałam w kwietniu. Zapraszam. Lubię ten mój fotel, <laughs> ale coraz częściej myślę o tym, że akurat taki mebel, kupno takiego mebla do nagrywania to był błąd, bo Wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, ile ja muszę czasami z filmików takich momentów wycinać. Moi drodzy, tak jak powiedziałam, będzie i troszeczkę z pielęgnacji, i z kolorówki, ale będzie też miks rzeczy starych, takich starowinek, które wyciągnęłam do kosmetyczki miesiąca i nowości. Zaczniemy standardowo, jak to zwykle bywa, od pielęgnacji. Ja już Wam pokazywałam chyba w ulubieńcach zeszłego, zeszłego miesiąca, czyli ulubieńcach marca, kosmetyki z serii ceramidowej, tej żółtej, od Bielendy, Bielenda Professional. Miałam krem na dzień z S P F trzydzieści, miałam też krem na noc, cały czas mam ten krem na noc, wykańczam go właśnie, drugie opakowanie jest już kupione i czeka, bo tamte dwie opcje sprawdziły mi się wyśmienicie. No i tak jak zapowiadałam, sięgnęłam po inne kosmetyki z tej serii, sięgnęłam po krem nawilżający na dzień. On jest tam już bez S P F, z kompleksem N M F, czyli Natural Moisturizing Factors. Lżejsza formuła od tej, która znajduje się w kremie z filtrem, ale równie bogata i odżywcza. Sprawdzają mi się te kosmetyki. Moja cera lubi, jak się okazało, ceramidy. Sięgnęłam też po coś, co zasługuje na to, żeby się pojawić w ulubieńcach i na to, żeby wyróżnić ten kosmetyk. To jest, moi drodzy, znowu ta żółta seria, znowu ceramidy, ceramidowe serum odbudowująco-regenerujące. Tak jak i przy innych kosmetykach z tej serii jest piękne, piękna regeneracja, natychmiastowe wręcz ukojenie, jest nawilżenie, jest bardzo bogato, ale nie tłusto. Ja mam cerę mieszaną, przetłuszczam się w strefie T, więc moja cera potrzebuje nawilżenia, ale ja nie mogę takich mega tłustych formuł na siebie nakładać, bo wtedy wyglądam, jakbym się wysmarowała jakimś olejem albo oliwą. Te kosmetyki tego nie robią. To serum ja nakładam zarówno wieczorem, jak i na dzień. Zależy, czy moja cera tego potrzebuje. Ostatnio tego potrzebowała więcej, kiedy wspominałam Wam, że przetrzymałam kwas, peeling kwasowy na twarzy zbyt długo, no i pojawiło się złuszczanie. To serum bardzo mi pomogło. Mamy tutaj znowu pompeczkę, ale tym razem szklane opakowanie. W kremach mamy plastik. To jest taka mleczna formuła, która się pięknie wchłania i nie zostawia żadnego filmu. Pięknie leży pod makijażem to serum. Ta jego konsystencja jest lżejsza i latem, kiedy ja potrzebuję nawilżenia, potrzebuję regeneracji, ale tak jak powiedziałam, boję się takich gęstych, bardzo bogatych formuł.
To będzie w sam raz. Ja miałam i mam w swojej kosmetyczce sporo kosmetyków regenerujących, odbudowujących, łagodzących właśnie na dni, kiedy moja skóra jest po retinolu albo po kwasie i troszeczkę przesadzę, jest troszeczkę wysuszona i podrażniona. I to wszystko mi się sprawdzało. Mówię o jakichś żel-, żelach aloesowych, jakichś mocno nawilżających maskach odbudowujących. Natomiast nic mi się do tej pory tak nie sprawdziło, jak ta seria z ceramidami. A to serum to jest w ogóle jakąś petardą, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego konsystencję. Przyznaję, że tak jak nigdy wcześniej kosmetyki Basic Lab mnie nie kusiły i tak ja wiem, że ich na YouTubie jest mnóstwo, tak teraz pojawiła się u nich ta seria chyba znowu fioletowa, tak mi się wydaje, też z ceramidami, czy różowa, nieważne. Mają, wypuścili ostatnio swoją serię ceramidową i kusi mnie ona. Kusi mnie bardzo, żeby sprawdzić, czy moja cera tak pokochała ceramidy, czy może to jest kwestia tej konkretnej serii z Bielendy, czy może kosmetyki Basic Lab też mi się sprawdzą. Tak jak powiedziałam, nic nigdy wcześniej mnie od nich nie kusiło, natomiast ta nowa seria jak najbardziej. No to serum z Bielendy, perełka, zdecydowanie. Mam tu jeszcze coś, no niby pielęgnacja, ale taka trochę kolorówka, ale <laughs> naturalna. To jest, moi drodzy, to są właściwie krople stopniowo opalające marki Tan Expert. Ja jakiś czas temu sięgnęłam po ich krople opalające, ale też balsam, nie piankę, balsam stopniowo opalający i do tej pory użyłam go tylko raz i była mała katastrofa. I powiedziałam, że spróbuję jeszcze raz, tylko muszę porządnie ciało, chcę mu dać jeszcze jedną szansę. Może to była kwestia tego, że on się źle rozprowadził i po-, pojawiły się plamy i jakieś takie zacieki. Kwestia tego, że moja skóra była niezbyt nawilżona. Oczywiście, słuchajcie, ja wiem, zrobiłam peeling, zrobiłam wszystko to, co producent mówił, że trzeba zrobić przed nałożeniem tego balsamu. No nieładnie się to rozłożyło i tak cały czas czekam, żeby ponowić tą próbę. Z tym, że w międzyczasie zrobiłam sobie tatuaż, no a wiadomo, że nie będę chciała opalać. On się jeszcze goi. Więc muszę poczekać, aż to wszystko się wygoi, jak zacznę nakładać na niego samoopalacze. Krople sprawdziły się już za pierwszym razem. Ja lubię samoopalać swoją twarz, dekolt i do tego czasu, dotychczas miałam taki krem balsamik do twarzy też marki Nuxe. Brązowe opakowanie, nie pamiętam jak się nazywał. On fajny efekt dawał, taki właśnie delikatny, ale bez żadnych niespodzianek w postaci smug, plamek i tak dalej. Kropli się troszeczkę bałam, ale zaryzykowałam i nie żałuję. cztery pięć kropelek, nie więcej. pięć kropli to już jest taki efekt u mnie zauważalny bardzo. Opalenizna mm, bardzo naturalna. Ja należę do osób, które opalają się raczej na czerwono. Później, kiedy ta skóra już troszeczkę złapie oddechu i to wszystko się unormuje, no to ja mam taki fajny, naturalny, dosyć ciepły brązik, jeśli chodzi o opaleniznę i taki efekt dają mi te krople. Troszeczkę się bałam ich nazwy Diamond Glow.
Myślałam, że może będą za bardzo, wiecie, to będzie za bardzo błyszczeć. Nie do końca wiedziałam, czego się spodziewać, zwłaszcza że na stronie niezbyt wiele jest napisane. Piękny efekt dają. Można oczywiście sobie go stopniować, ja nie nakładam ich codziennie, bo efekt byłby zbyt mocny, zwłaszcza że teraz nie opalam reszty ciała. Dodaję je do kremu na noc, ale na dzień jak je nakładałam, to też nic się nie działo. Pięknie się rozprowadzają. Ja nakładam wtedy, kiedy korzystam z tych kropelek, większą ilość kremu też i rozprowadzam sobie je na twarzy, na szyi, na ramiona, też troszeczkę na dekolt. Pokrywam mm, tym kremem na noc większą partię mojego ciała niż zwykle, żeby to właśnie wszystko się jakoś tak równomiernie opaliło. Świetny efekt. Starczają na bardzo długo, bo ja z nich korzystam już około miesiąca, niecałego może. I tutaj właściwie zużycie jest znikome. Bardzo fajny produkt. Co do balsamu jeszcze muszę się przekonać, muszę po prostu jeszcze raz z niego skorzystać, bo jak do tej pory to jedno podejście to był koszmarek. A propos koszmarków, widzieliście ostatnio nowego Batmana na H B O Max, albo może byliście w kinie? Ja nie wymagam wiele od filmów o superbohaterach. Nie oglądam ich dla jakiegoś poruszającego scenariusza. Chcę się dobrze na nich bawić, troszeczkę odpocząć, ale też chcę, żeby ten poziom, poziom był jako tako zachowany, żebym się nie nudziła i żebym nie wyszła z kina albo z mojej, z mojego salonu, z mojej kanapy rozczarowana. A niestety tym razem bardzo mi się ten Batman nie podoba. Moim zdaniem poprzeczkę, jeśli chodzi o filmy o Batmanie, powiesił bardzo wysoko pan Nolan, który zrobił trylogię z panem Christianem Bale'em jako Batmanem. Te filmy były naprawdę dobre. Tam była świetna muzyka, świetni aktorzy, to było fajnie zagrane. No to były cały czas filmy o Batmanie, ale to były filmy, które się oglądało, przynajmniej ja oglądałam z przyjemnością. Natomiast ten Batman był za długi, ten Batman był, z całym szacunkiem dla pana, jak on się nazywa? Ten aktor, który grał w serii Zmierzch, Twilight. On udowodnił już, że potrafi grać i że potrafi być takim konkretnym, porządnym aktorem. Odciął się od tej serii Zmierzch, ale nie pasuje mi. On tutaj gra takiego, ten Batman w jego wykonaniu jest takim zbuntowanym, przerośniętym nastolatkiem. Te włosy, ten głos. Tak, wiem, że Batman mówi zniżonym głosem. Nie. Nie, ja wiem, że dzisiaj są ulubieńcy, ale musiałam to z siebie wyrzucić. Nie podoba mi się ta muzyka, nic na mnie nie robi. Powiem tak, najlepszym aspektem nowego Batmana jest Nirvana pojawiająca się tu i ówdzie. I to wszystko. Cała reszta mi się nie podoba. Ale to oczywiście tylko ja. Przechodzimy dalej do ulubieńców. I przechodzimy do kolorówki i jeśli chodzi o podkład w tym miesiącu, to biorąc pod uwagę, co sobie wyciągnęłam do kosmetyczki kwietnia, to oczywiście może być tylko jeden, Wet n Wild Dewy Foundation. <laughs> To jest coś, co mam dzisiaj na sobie.
To jest po prostu świetny podkład, którego krycie można sobie budować. Można go sobie na twarz nałożyć naprawdę dużo, mieć porządne krycie, a on dalej pięknie się z tą cerą łączy, wtapia się w nią, wygląda lekko. Teraz jak moja strefa T jeszcze się nie uaktywniła, jeśli chodzi o sebum, to ja go nawet nie muszę poprawiać w ciągu dnia. Wszystko pięknie się nosi, nic się nie zbiera, jest długotrwały, daje mi takie naturalne, lekko błyszczące wykończenie. Zdecydowanie bardziej lśni na twarzy, na przykład nowy podkład od Charlotte Tilbury czy od NARS. Tu jest tak bardzo naturalnie. Oczywiście ja się bardziej błyszczę teraz w sztucznych światłach. Natomiast świetna formuła, świetna formuła za niewielkie pieniążki. Wy znacie już ten podkład, więc nie będę tutaj przedłużać niepotrzebnie. No jest świetny, uwielbiam go, moje top trzy zdecydowanie wszystkich podkładów, które u siebie mam. Kolejny ulubieniec to jest kosmetyk, który jest na rynku od lat i ja musiałam po niego sięgnąć w momencie, kiedy pojawiła się u mnie ta ostra infekcja zatok. Po prostu katar był przeokropny i ja non-stop oczywiście, jak oczyszczałam sobie nos, to ścierałam sobie po prostu makijaż z okolicy nosa, już nieważne co tam było nałożone. I przypomniałam sobie, że przecież ja mam u siebie, moi drodzy, Veil Retouching Fluid od Hourglass. Ja mam go w odcieniu Fair i to jest kosmetyk do poprawiania makijażu. Tak jak sama nazwa głosi. On ma takie kopytko, wygląda trochę jak korektor i nieważne, gdzie sobie, wiecie, przetrzecie podkład z różnych powodów, nie wiem, ciastkuje się, zbieracie sobie sebum i nagle się okazuje, że razem z sebum zabraliście krycie, albo tak jak ja, po prostu wytarliście podkład chusteczką i nieważne, czy kosmetyk, ten podkład jest przypudrowany, czy nie, można sobie spokojnie tego kosmetyku, tego fluidu od Hourglass dołożyć, palcem rozprowadzić go, on później zmienia się, to znaczy nabiera lekkiej pudrowości, zastyga, nie trzeba go przypudrowywać ani utrwalać i on pięknie łata te dziury, które macie na twarzy, jeśli chodzi o krycie waszego podkładu. On się łączy no, ze wszystkimi formułami, które mam u siebie pięknie i makijaż wraca do punktu wyjścia. No, uratował <laughs> nie jeden makijaż w tym okresie, kiedy tak nadmiernie właśnie korzystałam z chusteczek higienicznych i jest bohaterem minionego miesiąca, więc musi się tutaj pojawić. Tak, mam wrażenie, że z głosem moim coraz gorzej, a jeszcze jeden film dzisiaj do nagrania. <laughs> No nic, jedziemy dalej, moi drodzy. Konturowanie, bronzer. To, co mam dzisiaj na sobie, to jest starowinka. To jest coś od Charlotte Tilbury, jej słynny Hollywood Contour Wand. Ja mam tą jaśniejszą opcję, light, nie, fair medium. No wiecie, jak to, wiecie, jak to wygląda, czyli macie miękką tubę, jak to się nazywa? Gąbeczkę. Z tym, że ja, znaczy można, absolutnie można sobie nim maznąć po twarzy i pędzlem, czy gąbką, czy nawet palcem. To wszystko rozblendować. Ja lubię sobie jednak y, nałożyć go po prostu na, na dłoń i zebrać go pędzlem i pięknie wszystko się nakłada. Nie narusza podkładu, znaczy wszystkiego, co macie poniżej. Ma takie lekkie satynowe wykończenie.
Bardzo naturalnie wygląda. Ten odcień też bardzo naturalnie na mojej karnacji wygląda. Świetna rzecz. No ale też, no wiadomo, jak widzieliście ostatni filmik, wiecie, że te bronzery też polubiłam. Z tej palety Nudegasm od Charlotte Tilbury też. W ogóle ta paletka <laughs> jest świetna. Ja Was odsyłam do tego filmiku, który... ostatniego filmiku, w którym pokazywałam aplikację na twarz, ale i na oczy, bo uwielbiam nią makijaż oka też wykonywać. Wszystko się pięknie nosi i bardzo tak fajnie, naturalnie, miękko wygląda, elegancko. Świetna rzecz. Nie mam dzisiaj tego różu na sobie, bo dzisiaj sięgnęłam po inną mega starowinkę, taką klasykę przez duże K, zaraz Wam ją pokażę. No ta paleta zdecydowanie zasługuje na miejsce tutaj, w tym filmiku i tak jak powiedziałam, zastanawiam się, czy nie wyjąć jej, nie zostawić jej do kosmetyczki maja, bo szykuje mi się wyjazd i fakt, że mogę mieć tutaj kontur twarzy i jeszcze makijaż oka i lusterko, a wszystko świetnej jakości i wszystko będzie ładnie leżeć przez cały dzień na twarzy i na oku, nie będzie się zbierać. Jest świetna, jest świetna. Różem, który mam dzisiaj na policzku, to jest, moi drodzy, Luminoso. Najlepszy chyba róż na świecie. Ten odcień to delikatne rozświetlenie, bez widocznej drobiny. Odcień, który pasuje zarówno do chłodnych, jak i ciepłych makijaży, do nudziaków, do czegoś mocniejszego, bo można sobie go pięknie budować. Łatwość aplikacji, tu nic nigdy nie plami, nie zbiera się, nie znika, nie pachnie, <laughs> albo już nie pachnie, bo mój ma swoje lata już, muszę przyznać. No fenomenalna formuła, fenomenalny odcień, efekt za każdym razem też fenomenalny, świetna rzecz. Jeśli chodzi o oczy, to na powiekach mam dzisiaj dwójkę ulubieńców. Tak, Natasha Denona Pastel, ale i Golden Rose Miss Beauty. Z tym, że tu spodziewałam się, że będzie fajnie i dobrze, bo ja znam tą jakość cienia, doceniam ją i lubię. Tak, ta paletka zaskoczyła mnie bardzo, bardzo. I tak jak gdy mówiłam o niej, ja Was mm, odnoszę do filmiku, w którym omawiam te palety, pokazuję makijaże, ale i słocze. Bo słuchajcie, chociaż wczoraj była piękna pogoda w Warszawie, to dzisiaj jest październik. Jest ciemno i nie wiem, czy uda mi się dograć do środy słocze w naturalnym świetle. Może się udać, może się nie udać, więc odnoszę Was do filmiku, gdzie na pewno wiem, że te słocze w naturalnym świetle są nagrane. No dzisiaj skorzystałam z tej palety, ale to, co jest fioletowe w zewnętrznym kąciku, to jest fiolet z tej palety. Orchid. Ja co prawda jestem raczej nudziakową dziewczyną, ale kiedy chcę koloru, no to raczej sięgam. Preferuję pastele. One są delikatniejsze, subtelniejsze.
I oczywiście nie trzeba kupować obu tych palet, żeby efekt był zadowalający. Jeśli potrzebujecie tylko jakichś delikatnych akcentów albo lubicie dwucieniowe makijaże, ta paleta świetnie się sprawdzi. Oprócz tego błysku tutaj intensywnego w środku, który pięknie na palecie, nie na palecie, znaczy w palecie też, ale na powiekach wygląda. Tutaj jest przeźroczysta baza, baza z mnóstwem iskierek. To ten górny rząd, ale też ten róż tutaj, nie, ten róż już nie, bzdurę opowiadam. Ten górny rząd, te cienie są takie delikatnie satynowe, pięknie wyglądają i ja bardzo lubię y, takie dwucieniowe makijaże tą paletą wykonywać. I tak jak powiedziałam w tym filmiku, do którego Was odnoszę, gdzie są słocze, gdybym kupiła najpierw tą paletę, to nie wiem, czy bym się skusiła na tą od Nataszy, bo to, ta paleta od Golden Rose zaspokaja mm, mój głód tego cienia kolorowego. Ja od, od niej dostaję wszystko to, czego potrzebuję. No ale jeśli chcecie więcej kolorów, odcieni, to tutaj też jest jakościowo bardzo dobrze. Yy, polecam dwie paletki. Moi ulubieńcy, zdecydowani. Trzeba było ich tutaj pokazać. I mam dzisiaj trochę produktów do ust. To, co mam na sobie, to jest pomadka z serii I Need a Rose od Natashy Denony. Ona wypuściła trzy nowe odcienie tych kremowych, mocno napigmentowanych pomadek, w których wcześniej wypuściła nudziaki. One się nazywają, nazywają I Need a Nude. Mają białe opakowanie. Tutaj macie różowe, mm, magnetyczne zamykanie. Ja mam najjaśniejszą opcję kolorystyczną, czyli Peony dwadzieścia P. Mm. Lubię tą formułę i ten odcień bardzo. Jeśli chodzi o taki lekki różyk, to mam nowość, o którym jeszcze na kanale nie mówiłam, a zaskoczył mnie bardzo. Znaczy ta nowość mnie zaskoczyła. To jest, moi drodzy, błyszczyk Eveline, seria Varieté i on się nazywa Cooling Kisses Volumizing Extreme Shine Lip Gloss. Wydaje mi się, że gdy sięgnęłam po ten błyszczyk w Rossmannie chyba, to tam były dwie opcje kolorystyczne do wyboru i ja chyba mam tą jaśniejszą. Jest to jakiś odcień? Sugar Nude, dwójeczka. Moi drodzy, to jest błyszczyk, który w opakowaniu wydaje się mieć taką lekko błyszczącą perłę. Ja nie widzę tej perły na ustach, ale on rzeczywiście intensywnie błyszczy na mokro. Jest kiepsko napigmentowany, ale słuchajcie, jest gęsty, bardzo fajnie oblepia usta, wypełnia te wszystkie zmarszczki, które na ustach są i takie optycznie wygładza, tworzy się taka głaska, szklana powłoka. Ten błyszczyk, jeśli chodzi o formułę, bardzo, ale to bardzo przypomina mi błyszczyki Hourglass. Uwaga, znowu, żeby się nie trzęsła kamera. Ja tutaj chyba mam gdzieś jeden.
Jest. Mój ulubiony, mój ulubiony odcień to jest Provoke i to są błyszczyki, które też mają w nazwie Volumizing, ale podobnie jak w tym błyszczyku, bardziej chodzi o takie optyczne powiększenie ust niż podrażnienie tego naskórka na tyle, żeby on po prostu opuchł, żeby spuchł Wam. Chociaż tu jest delikatne mrowienie i jest zapaszek, znowu identyczny jak w tych błyszczykach od Hourglass, to jest taka słodka mięta. Y, oczywiście jeśli chodzi o mrowienie, to jest na mniejszym poziomie niż te błyszczyki od Eveline, które są z jadem pszczelim albo z papryczkami chili. Tam to jest naprawdę intensywne doświadczenie. Tutaj jest tak delikatnie. Ten zapaszek jest bardzo przyjemny. Fajnie to wygląda na ustach, bardzo przyjemnie. One wyglądają bardzo naturalnie, ale są takie pełniejsze. Bardzo fajna rzecz. Zastanawiam się, czy nie kupić tego drugiego odcienia. Bo wzięłam ten na próbę, no i ta próba okazała się bardzo dobra. Kolejny błyszczyk, o którym mówiłam już w ostatnim filmiku, to jest ta nowość u mnie oczywiście, bo to nie jest nowość na rynku od Charlotte Tilbury. Luster Gloss, jakoś tak on się nazywa, znowu zapomniałam, odcień Ibiza Night, czy może powinnam powiedzieć Ibiza, tak się mówi? Znowu, tutaj jest niewiele pigmentu, ta drobina rozświetlająca jest utrzymana w beżach, w złocie. Jest bardzo przyjemny na ustach, bardzo wygodny, daje taką nutkę nawilżenia. Bardzo go lubię nosić i ostatnio noszę, przyznaję go, non-stop. Kolejny nudziaczek, no bo jak nosiłam na oczach paletkę od Charlotte Tilbury Nudegasm, no to chciałam też mieć nudziaka na ustach. Pomadka od Wibo w odcieniu dwa. Nie pamiętam, jak się nazywa ta seria. Też coś nude. Glossy Nude, o. I ona rzeczywiście jest glossy, takie opakowanie plastikowe. Ona błyszczy też bardzo intensywnie. Tutaj jest niewiele pigmentu, ta pomadka jest średnio napigmentowana, jest bardzo kremowa i, i wilgotna. Wygodna, to chciałam powiedzieć. Jest kremowa i wygodna, bardzo ładnie wygląda na ustach, daje efekt mokrych, nawilżonych właśnie warg. Świetny odcień i świetna formuła, którą bardzo cenię. No i też nowość u mnie pomadka serii, ale Wam pokazałam, Hot Lips dwa od Charlotte Tilbury, znowu piękne opakowanie swoją drogą. I to jest seria, tak, Hot Lips dwa, ale formuła Kissing. Tak jak już mówiłam, w tej serii, w zależności od odcienia pomadki są albo kremowe, albo matowe. Ja wolę kremowe pomadki od Charlotte Tilbury. Odcień In Love with Olivia. Tu jest więcej brzoskwinki, tu jest bardziej beżowo, tu macie błyszczyk. Hmm. Tutaj jest już więcej pigmentu niż w tej pomadce od Wibo, ale znowu jest kremowo, jest brzoskwiniowo. Yy, tak, jeśli chodzi o produkty do ust, to zdecydowanie po te sięgałam, tak się jeszcze rozglądam, najczęściej. I to już wszystko. Do siebie zapraszam pierwszego maja w niedzielę i wtedy oczywiście pokażę Wam moją kosmetyczkę maja. Do zobaczenia, na razie, pa!